Instagram, mimo to, że trochę ograniczył ostatnio zasięgi i bardziej idzie w stronę takiego algorytmu facebookowego, że trudno jest się wybić nowym kontom, to i tak jest jedną z największych sieci społecznościowych na świecie i tak pozostanie jeszcze przez wiele, wiele lat, tak jak ludzie 10 lat temu mówili, że Facebook się kończy, a Facebook cały czas się rozwija. A ostatnio w ramach kilku kampanii współpracowaliśmy z influencerami większymi w Polsce, właśnie na Instagramie, więc dzisiaj 10 takich, o, pokażę tak, 10 takich konkretnych rzeczy, które możesz zrobić w firmie, żeby jak najszybciej ten Instagram rozwinąć, mimo tego, że nie jest już tak łatwo jak 5 lat temu i ten zasięg organiczny jest mocno obcięty.
Witajcie na kanale, gdzie omawiamy biznes, work-life balance, sport, biohacking. Jak to połączyć, żeby mieć nawet czas wypić ulubioną kawę. Ja lubię zmrożone z coffee. I koniecznie subskrybujcie.
Cześć, z tej strony Rafał Szrajnert, założyciel Unique SEO. Jeśli interesują Ciebie filmy o marketingu, o reklamie, o sprzedaży czy rozwijaniu firmy, to oczywiście pamiętaj, żeby ten kanał teraz zasubskrybować. A skoro tu jesteś i to oglądasz, to znaczy, że już masz dosyć konkretną pewnie wiedzę o marketingu czy o Instagramie, więc od razu przejdźmy do sedna. Numer 1. Zoptymalizuj swoje bio. Mało osób to robi. Po pierwsze, pamiętaj, żeby dać link do swojej strony, do jakiegoś landing page'a, na którym oferujesz najczęściej lead magnet czy pomocny wpis o tym, co robisz, jakiś poradnik, może film wideo, także to jest bardzo ważne. Lead magnet, czyli żebyś pochwycił, czy to e-mail, czy numer telefonu tej osoby. I pamiętaj, żeby ten opis był taki customer centric, czyli skierowany mocno na klienta, czyli na osobę, która jest twoją personą, żeby to nie był taki wpis w stylu hej, jestem super i zajmuję się tym. Nie, musisz zacząć od tego, co osoba dostanie, co mi to da, że ja w ogóle zechcę się z Tobą skontaktować. No i jedna ważna rzecz, to jak już wysyłasz osobę do takiej strony, to sprawdź od razu, czy ona jest zoptymalizowana pod mobilki, bo na Instagramie wszyscy, którzy są, no to my działamy na telefonach, prawda? Instagram, tego się nie robi na komputerze, a wielu web developerów projektuje taką stronę, landing page'a. Ten landing page jest zoptymalizowany pod komputery i nikt nie sprawdza, jak się wyświetlają na mobilce i czy ta strona jest w ogóle w miarę jakaś szybka. Kolejny punkt to jest, musisz mieć plan na wizerunek i na swój branding, na to, jak będzie wyglądała Twoja marka, i to składa się z takich trzech podstawowych elementów, czyli spójność, jasność i zgodność. Spójność to jest tak, że masz wszystko zaplanowane, regularnie postujesz, odpowiadasz na DM-ki, odpowiadasz na komentarze i tak dalej. Jasny przekaz mówi o tym, że wszyscy wiedzą, dlaczego to robisz, czyli co, dla kogo i po co. I nie ma tutaj takich randomowych wrzutek, że w ogóle coś jest, wiesz, tak jakby z innego konta. A zgodność to jest czymś, co pozwala budować zaufanie, czyli na przykład jeśli jesteś trenerem personalnym, to nie wrzucaj relacji z McDonalda codziennie, czy jak jesz codziennie cheat meal, czy źle się odżywiasz. Kolejna rzecz to używaj tego, co daje Tobie Instagram, czyli rolki, które teraz są taką w miarę nadzieją na ten ruch organiczny, stories, oczywiście główne zdjęcia na main feedzie, możesz robić live'y, czyli relacje, najczęściej jako Q&A, czyli odpowiadanie na pytania swoich followersów, ludzi, którzy Ciebie obserwują, którzy piszą DM-ki, to możesz zamiast taką DM-kę odpowiedzieć na live i tak dalej. Kolejna rzecz to są hasztagi, oczywiście stara strategia, ale ona cały czas działa. I z takich tipów to po prostu wybierz sobie takie, które są dla Ciebie, zapisz je w notatniku na telefonie, żeby nie wpisywać za każdym razem, bo wpisanie 20 na przykład hashtagów to jest, no zabiera ileś tam czasu w trakcie dnia, w szczególności jeśli postujesz więcej jak raz dziennie. Z takich rzeczy też musisz cały czas obserwować trendy, jeśli chodzi o hasztagi, czyli nie wybieraj tych, które nie mają w ogóle ruchu, bo nikt nie będzie przez to Ciebie znajdywać. I nie wybieraj też takich, które są największe, bo jak wrzucisz zdjęcie, to po sekundzie ono już w ogóle wypadnie z main feedu i już osoby Ciebie tam nie znajdą. No i pamiętaj, że jeśli będziesz konsekwentny w tych swoich już wybranych docelowo hashtagach, to po którymś razie, jak osoby Ciebie zobaczą, bo przeglądają dany hashtag, którym się interesują, na przykład trener personalny, i zobaczą Ciebie już któryś raz, to dadzą Ci po prostu follow, bo robisz coś, publikujesz informacje na temat rzeczy, które ich interesują. Kolejna rzecz to są mikroinfluencerzy. Oni działają bardzo dobrze, ponieważ mikroinfluencerzy mają większe zaangażowanie od swoich fanów, od swoich followersów, także świetnie działają u nich crossy, czy jeśli oznaczą Ciebie na przykład w poście. Świetnie działa UGC, czyli User Generated Content. Możesz to robić na wiele sposobów, bo widzisz, algorytm Instagrama działa tak, że jeśli dostaniesz taki initial push, czyli dużo osób na przykład zareaguje, zalajkuje, polubi to, co publikujesz, to algorytm uzna to za fajne i pokaże szerszej liczbie osób. I tak do skutku, dopóki te reakcje nie zaczną opadać. I jedyną Twoją szansą na dużą liczbę reakcji to jest to, że masz cały czas kontakt ze swoimi followersami. A jak budować taką lojalność? Możesz udostępniać to, co oni publikują, możesz komentować ich wpisy, czyli cały czas trzymać, powiedzmy, taki dobry kontakt. Kolejną rzeczą to jest czas postowania i dla każdego to będzie inne, ale po prostu zaloguj się na swoją analitykę w Instagramie i zobacz, kiedy masz najwięcej aktywnych osób. No i oczywiście sprawdź to, co robi konkurencja, sprawdź to, co robi lider w branży i zrób sobie benchmark, czyli zobacz, ile razy oni postują dziennie, jaki content, jak często odpowiadają i tak dalej. Kolejna rzecz to jest demografia. Zrobiłem tutaj krótki research na kilku stronkach, czyli tak, ponad 70% użytkowników Instagrama na całym świecie ma mniej jak 35 lat, ponad 51% to są mężczyźni, 48% kobiety. Oczywiście to są dane ogólne, jest ich dużo, dużo więcej. Ja tylko tutaj przytoczyłem Tobie kilka najważniejszych, ale powinieneś pogooglować w zależności od Twojej niszy, jak to wygląda. I dzięki temu będziesz mógł porównać te statystyczne dane z tym, co dzieje się u Ciebie i będziesz mógł dobrać tą wiadomość, którą kierujesz do swoich followersów właśnie pod ich wiek, czy zainteresowania i płeć. Z reguły jest tak, że Influencerki, kobiety mają więcej followersów kobiety, a mężczyźni mężczyzn, ale nie zawsze, dlatego sprawdzaj swoją analitykę i porównuj, czy to prawda, czy nie. Kolejny punkt to reklama płatna, bo jako właśnie właściciel agencji marketingowej czy reklamowej muszę to nadmienić, a to jest coś, co robimy na co dzień i w wielu przypadkach reklama płatna to jest jedyne konkretne rozwiązanie, bo o ile nie masz ogromnego konta z ogromnymi zasięgami, no to pomyśl, załóżmy masz 50 lajków pod swoim postem. Pomyśl, ile czasu musisz taki post robić, ile czasu zabierać jego wstawienie, hasztagi, cała analityka i tak dalej, a może nawet płacisz jakiemuś grafikowi, czy masz kogoś w firmie, żeby to robił. No i zastanów się, ile za taki post płacisz, albo ile czasu musisz zainwestować. I często jest tak, że reklama nawet za kilka złotych daje większe zasięgi niż te organiczne, które masz. Oczywiście, jeśli masz, tak jak powiedziałem, olbrzymie konto nabite followersami i masz świetne zasięgi, to opłaca ci się finansowo pod względem czasu robić te posty. Ale jeśli nie, to zastanów się, czy dla 100 czy 1000 wyświetleń opłaca się tobie na przykład marnować pół godziny czasu. A 1000 wyświetleń to możesz mieć na przykład za 4 zł. To się nie kalkuluje, bo wtedy ty cenisz swoją pracę na robienie tych postów w interakcji, cenisz swoją pracę mniej niż, nie ubliżając tutaj nikomu, ale niż ktoś, kto pracuje na kasie. A ty prowadzisz firmę i no powiedzmy rozwijasz cały biznes, masz masę na głowie, to jest to, co robisz, jest trudne. Więc ty za 4 zł zabierasz sobie pół godziny czasu. Drugi powód to jest taki, że wtedy twój feed nie jest, że tak powiem, zaśmiecony tymi postami reklamowymi. Wiadomo, posty reklamowe wyglądają inaczej niż zwykłe posty, mamy tam sporo call to action i tak dalej. Także jeśli nie chcesz zaśmiecać swojego głównego feedu, to po prostu robisz posty reklamowe, aby je wyświetlać tylko osobom, do których dociera reklama. I trzecia sprawa, reklama na Instagramie to jest rodzina reklam facebookowych, a Facebook ma jeden z najlepszych algorytmów, jeśli chodzi o sprzedaż, o znajdowanie potencjalnych klientów i o rozwijanie się, więc po prostu niekorzystanie z tego to jest trochę jak strzelanie sobie pistoletem w stopę. I ostatnie DM-ki, czyli Direct Messages, one też działają świetnie, bardzo dobrze. Tutaj rozmawiamy o Facebooku, ale to bardzo dobrze działa reklama na Messengera, czyli na te DM-ki w Messengerze na Facebooku. Tam jest duży odzew i one są dosyć tanio, wychodzą takie kliknięcia w reklamę, żeby nawiązać kontakt. Także możesz to robić. Możesz też samemu na przykład na Instagramie wysyłać DM-ki do osób, które Ciebie followują, zawężając te relacje, rozmawiając. Czyli Ty wtedy personalizujesz ten przekaz, stajesz się tak jakby przyjacielem tej osoby, a nie tylko marką czy osobą, którą trzeba followować. I zawsze taka osoba staje się, powiedzmy, bardziej powiązana z Twoją marką, czy niektórzy nawet Takimi zatwardziałymi fanami, bądź na to się mówi ewangelista marki. A, jeszcze jedno. Pamiętaj udostępnić ten film znajomym i subskrybować ten profil.
Hej! Mam nadzieję, że podobało Ci się to wideo. Jeśli tak, to polajkuj i subskrybuj kanał, bo robimy takie filmy regularnie tutaj na YouTube. A jeśli masz pytania, to śmiało zadaj je w komentarzach na dole. W miarę możliwości odpowiadamy na bieżąco i powinny Tobie się wyświecić teraz inne filmy, które możesz obejrzeć i do których obejrzenia zachęcam. Także wszystkiego dobrego i dużo sukcesów. Rafał Szrajnert.